Chór szkolny Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana Bażyńskiego w Ostródzie obchodzi w tym roku swoje trzydziestolecie. Z tej okazji w auli placówki odbył się jubileuszowy koncert, podczas którego zaprezentował się obecny skład chóru. Dla dyrygentki grupy pracować z tak utalentowaną młodzieżą to przyjemność.
Jest coś takiego w muzyce chóralnej, że łączy ludzi, że ludzie chcą śpiewać, chcą ją tworzyć wspólnie, chcą razem muzykować i chcą ze sobą przebywać, tworząc coś pięknego. I to jest dla mnie niesamowity zaszczyt, że ja mogę tę młodzież prowadzić. Młodzież, której się chce, której się chce zostawać po lekcjach, która się uczy, yy, która się uczy melodii, która się uczy słów na pamięć, yy, która jest bardzo kreatywna. Jest to niesamowite dla mnie doświadczenie i bardzo też yy, dające wiele pozytywnych emocji i wzruszeń.
Takowych nie zabrakło również podczas koncertu. Tłumnie przybyli na to wydarzenie bliscy i goście byli zapewne pod wrażeniem występu. Oto jego fragment. Robi wrażenie, nieprawdaż? Oczywiście jest to efekt godzin ćwiczeń, koncertów i po prostu talentu. Młodzież występująca w chórze sprawia, że dyrektor placówki ma powody do zadowolenia, ale jednocześnie ciąży na nim odpowiedzialność.
Jest to bardzo wspaniałe uczucie, no bo trzydzieści lat naszego chóru Collegium Vocale to jest nie byle co, tym bardziej, że tak naprawdę, jeżeli cofniemy się jeszcze bardziej w historię, to chóry w tej szkole istniały od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, tylko że pod różnymi nazwami. Ten akurat założony przez Andrzeja Kowalskiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku właśnie dzisiaj świętował swój jubileusz. I właśnie to z drugiej strony daje też takie poczucie wielkiej odpowiedzialności i też przyprawia o stres, dlatego że na moich barkach ciąży taka odpowiedzialność, żeby tylko tego nie zepsuć, bo moi poprzednicy, pan Mirosław Mikulewicz, za którego kadencji chór powstał, i potem pan Dariusz Bujak, pielęgnowali ten chór i ten chór funkcjonował, więc jakby wielką odpowiedzialnością jest to, żeby ten chór dalej działał i jak widać chętni są. Mamy nowe stroje od zeszłego roku, od pana starosty dostaliśmy na jubileusz nowe elektroniczne pianino, więc jakby są, jest potencjał do rozwoju i bardzo się cieszę, że obecna dyrygentka pani Joanna Jaskułowska potrafi z młodzieży wykrzesać naprawdę Talenty, o których oni sami pewnie nie mieli pojęcia, albo przynajmniej nie domyślali się, że one tam są, więc no to wielka duma, że ten chór tutaj jest i oby trwał jak najdłużej.
Oby tak było, ponieważ jak widać chętnych do występów i wspierania chóru nie brakuje.
Mamy to szczęście, może tę łaskę właśnie, że w mury naszego liceum przychodzi młodzież, która wie, czego chce od życia, która jest też jakaś taka wrażliwa kulturalnie i która nie zamyka się tylko na tym, żeby uczyć się fizyki, chemii, polskiego, historii, tylko że jeszcze czegoś chce więcej od tej szkoły, a my jako szkoła staramy się wychodzić naprzeciw i przynajmniej jeśli chodzi o chór, to nam to wychodzi.
Obserwując występ chóru, trudno się z tym nie zgodzić. Podczas koncertu jubileuszowego nie mogło zabraknąć założyciela chóru, dla którego było to wyjątkowe wydarzenie.
Wróciły piękne wspomnienia, znowuż możliwość spotkania się z przecudowną młodzieżą, z koleżankami, byłymi chórzystami, także naprawdę coś wspaniałego.
Wspaniałym momentem był również wspólny występ osób, które przez te wszystkie lata były członkami chóru wraz z obecnym jego składem.
Wspaniałe to było, że właśnie na, na ten koncert przyjechała też młodzież, która przez ten okres występowała, występowała i mieliśmy okazję sobie przypomnieć tamte wspaniałe chwile i wspólnie wykonać właśnie dwa utwory.
Dla uczestników wydarzenia niewątpliwie była to niezapomniana chwila, a zapowiada się, że chór da jeszcze popis nie raz.
Szkoła stwarza doskonałe warunki, doskonałe warunki, są naprawdę wspaniali nauczyciele. Pani Asia no, doskonale sobie radzi, także naprawdę serce mnie raduje, raduje się, że, że tak pięknie po prostu to dalej się rozwija i, i myślę, że, że dalej będzie się jeszcze rozwijało. Na sali byli byli chórzyści, byli, byli, były rodziny chórzystów. <laughs> Też tak się składa, już to są pokolenia, bowiem wśród publiczności no, byli rodzice, a dziecko śpiewa na scenie, także no, to jest, jest, jest coś wspaniałego. Także muzyka naprawdę łączy, muzyka rozwija, śpiew chóralny, szczególnie to są, to są relacje między ludźmi, to są wyjazdy, to są przeglądy, to są naprawdę nieza, niezapomniane chwile i wspaniale, że tak to wszystko tutaj funkcjonuje.
I tych pozytywnych doświadczeń wszystkim członkom chóru życzymy i już wyczekujemy kolejnych koncertów grupy.